Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku Encyklopedii F1. Przedstawiam Wam zespół Red Bull Racing. Powstały zespołu Jaguar w 2004 roku. Jaguar był przez 4 lata jako steward, wcześniej był jako steward, zmienił się na Jaguar, a im kierowcami był takimi kierowcy jak Pizzonia, Irvine, Webber, jak i Klien. W 2003 ciekawostka, że sponsorem Saubera był Red Bull Racing, czyli już zaczął pojawiać w Formule 1 i w końcu 2004 roku wykupił zespół Jaguar i powstały tak sławne puszeczki Red Bull Racing w F1. Te puszki, jak sami wiecie, dużo zmienią formule. Kierowcami w 2005 roku był David Coulthard, jak i Christian Klien. Potem sezon był kiepski, bardzo słaby w ich wykonaniu. Zmienili silniki na Ferrari i zatrudnili bardzo sławnego konstruktora, który, jak wiecie, sprawi potęgę Red Bulla, Adrian Newey. W swoim pierwszym sezonie z Adrianem Neweyem zgromadzili tylko 16 punktów. Powiedzieli, że trzeba coś zmienić, zmienili silniki i zmienili kierowcę w 2007 roku na Marka Webbera i jak widzicie, już początki z Sebastianem Vettelem były bardzo ciężkie, zobaczcie sobie na filmiku.
Hamiltons unrhythmische Fahrweise zwingt Mark Webber zum plötzlichen Bremsen. Sebastian Vettel fast ohne Reaktionsmöglichkeit.
I ten wypadek bardzo już pokazał, że będzie ciężko z nim żyć. W 2008 roku David Coulthard to był jego ostatni sezon w Formule 1 i jego najważniejszym momentem tego sezonu było jego podium w 2008 roku na Kanadzie, tam gdzie Robert zdobył swoje jedyne zwycięstwo, Coulthard zdobył podium.
Corre anche David Coulthard, eroe anche lui di questa giornata, secondo podio conquistato in carriera su questa pista. Il primo risale al 2002. Giornata di festa per la Red Bull. Qui non c'è l'Energy Station, ma pomperanno di sicuro la musica fino a tardi per festeggiare David Coulthard. Questo è il podio già pronto, tra poco.
W sezonie 2009 zespół zaczął się zmieniać, zmienił kierowców. Coulthard, właśnie widzicie ostatnie jego zdjęcia, wyścigi. Teraz 2009 sezon i Sebastian Vettel i Mark Webber. Sebastian Vettel rządził w sezonie 2009, choć Webber wygrał tam pierwszy swój wyścig i był... Ojej, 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 nieładnie tak pokazywać, ale co zrobisz? I to jest jego, Marka Webbera, także największy wypadek w karierze. Jak wtedy przyfasolił i nic mu się nie stało, to jest dla mnie cud nad Wisłą. Tak <laughs> przelecieć jak Adam Małysz czy Kamil Stoch w dzisiejszych czasach, to jest masakra. To jest po prostu, zobaczcie, nic nie zostało z bolidu, a jemu się nic nie stało. I w sezonie 2009-2013, 2010-13 Sebastian Vettel zdobył 4 mistrzostwa, dominował Marka Webbera, robił z nim co chciał. Może był faworyzowany, może nie, nie wiem, czy Mark Webber trochę był słabszym kierowcą jednak od Sebastiana Vettela. Przyszedł czas na zmiany i nowym kierowcą został Daniel Ricciardo w 2014 roku.
który pokazał klasę, jest naprawdę super kierowcą, bardzo lubiany w padoku, jak i bardzo szybkim. I zdominował Sebastiana Vettela, który uciekł do Ferrari. Zobaczcie sobie jedno z jego zwycięstw. Bardzo lubiany w padoku, bardzo szybki. I tutaj Grand Prix Kanady, jego pierwsze zwycięstwo w karierze. Bardzo dziwne, gdyż Red Bull nie był faworyzowany na tym torze. Oczywiście, jeśli wam podoba się taki styl, dajcie fapę w górę. A przed nami przechodzimy zaraz do ich pieniążków zespołu Red Bull Racing. Finanse. Za zespołem Red Bull stoją kolosalne pieniądze koncernu. W sezonie 2007 128 milionów dolarów. To już jest, patrzcie, jak mówiliśmy kiedyś o Marusi czy Caterhamie, to już w 2007 ich budżety przekraczały dwukrotnie, trzykrotnie. Sezon 2008 to 135 milionów dolarów. Czyli pewnie zmiana silników też ich to kosztowała. Sezon 2009 to już jest 158 milionów dolarów. Kupa pieniędzy. To już jest, zobaczcie, inwestowanie na całego. A zobaczcie teraz te sezony. Sezon 2010 230 milionów dolarów. To jest dopiero początek. 2011 300 milionów dolarów. 2012 285,5 miliona. Czyli pewnie bolid był bardzo podobny między sezonem 2011 a 2012, już nie musieli inwestować. Sezon 2014 największy budżet w stawce Formuły 1, lepszy, większy od Ferrari, Mercedesa, 520 milionów dolarów, pół miliarda dolarów, to jest razy 3, 1,5 miliarda złotych za jeden sezon zespołu. Zobaczcie sobie, porównajcie sobie z innymi zespołami, tak jak ich Caterham i Marussia w poprzednich odcinkach. A teraz tak na sam koniec ciekawostka, że skradziono prawie wszystkie puchary i trofea Red Bulla. Włamano się w nocy, zbito szybę i ukradziono. I podobnież dużo z nich znaleziono w rzece. Nie wiadomo, o co chodzi, nie wiadomo, czy ktoś po prostu ich nie lubi, czy po prostu chciał im zrobić kawał, ale myślę, że to niezbyt miły kawał, bo to kawał historii dla zespołu Red Bull. Oczywiście, jak wam się podobał odcineczek tego stylu, takiej serii, zostawcie łapeczkę w górę. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie. Na razie. Cześć.